Witajcie serdecznie kolejny raz w Przybytku na Sztormowym Brzegu. Wróciłam tutaj, ponieważ nie odwiedziłam piwnicy i nie odzyskałam swoich pieniędzy poprzednim razem. No i teraz sobie to zrobimy. Piwnica jest tu. Na lewo jak wejdziecie do przybytku. Ja schodzę wszystkimi. Tutaj było zamknięte, otworzyłam sobie wytrychem.
Be wary, this place is trapped.
Pułapka.
What's next?
Dlatego rozdzielę ich sobie. Rękawiczki złodziejstwa.
Trap.
Nie no, bez premii spróbujemy. Jeżeli nadepniecie na to, to wystarczy te jamy rozbroić i też wyłączy się
I'll go this way.
pułapka. Tu też powinna być jama, tu mamy porażkę,
All right, what now? Just out of view. On my way. Be wary, this place is trapped.
ale tu już nie mamy. Ja tą sobie wrócę.
I'm ready.
W sumie to rozdzielę ją o. Rozbrój.
Should have worn better boots.
Dlaczego podeszłam tutaj nimi? Wstawajcie.
Soldier.
Ponieważ Karlach ma krok przez mgłę i ma amulet, który resetuje się po krótkim odpoczynku. A tu mamy sarkofagi. Nie ma w nich jakichś super itemów. No i tak jakiś mały pech, jeżeli chodzi o kostkę. Jest eliksir heroizmu, kadzidła i jakiś pierścień. Tu dodaj do towarów od razu. I po drugiej stronie również mamy sarkofag. Znowu siła. Znowu pech za pierwszym razem. Możemy dać ulepszoną bardowską inspirację, nie? A może nie będzie potrzeby. I tutaj mamy zwój wypędzenia i też takie drobiazgi do handlarza.
Enough time wasted. Battle awaits.
Looking ahead.
Teraz nimi sobie opuścimy piwnicę. Wracamy do posępnej i zajrzyjmy do skrzynek na datki. Nasze pieniążki, plus jeszcze dodatkowo mikstury, zwój polimorfii. I dostaliśmy boskie napomnienie. Dotknięta istota zostaje przeklęta przez obrażonych bogów. Gdy straci przytomność, od razu umiera. Ponadto, gdy istota umrze, z jej zwłok przywoływany jest straszliwy emisariusz obrażonego bóstwa. Tutaj mamy zwój i trochę rzeczy do alchemii.
Sneak peek.
Tu powinny też być pieniądze, tak? Bo to jest skrzynka przypisana konkretnemu pomnikowi. Tu była Selune, tu Mystra. Tutaj ten pomnik, który ma wszystkich pozostałych bogów. I tu taki ciekawy amulecik jest. Ja oczywiście wolę ten przywrócenia, bo połączenie mam z rękawicami, ochroną przed orężem, tak? W ofiarach dla Helma znajdziemy tarczę, a w ofiarach dla Tyra młot sprawiedliwych. I teraz uwaga, jeżeli byście ukradli w ten sposób, że przekazalibyście innej postaci, to ona też dostaje klątwę, więc najlepiej zebrać wszystko jedną postacią. I zanim się opuści piwnicę, warto sobie pozostałymi postaciami przyjąć błogosławieństwo bogów, żeby zrobić wszystko za jedną klątwą, tak?
This altar isn't dedicated to a single god, but instead acts as a conduit.
Nie będę tutaj tego czytała, bo to było w innym filmiku.
Your god is one of many. And in this place you sense a spark of its mighty the gods are ready to receive your joyful donation.
Szukamy bóstwa dla nas. Niech będą światła i sprawiedliwości. Roztańczona bogini piękna i wolności, Eilistraee, niech będzie. I szukamy pieniędzy naszych. Gdzieś tutaj powinna być posępna. No wyll nie, to już za daleko. O, mamy. I 4,5 tysiąca to było.
The amount you've offered proves your piety and devotion.
I możemy się pomodlić.
You may now pray here once your soul opens.
Wracamy do posępnej. To był ten pomnik wszystkich bóstw, czyli tu są nasze pieniądze. Minus 1 złotka. Wikariusz Paluszek sobie zgarnął.
I must keep going.
A już tą kolejną postacią nie będę tego pokazywała, bo już to zrobiłam wcześniej. Ale co teraz? Idziemy do obozu. Ja zostałam tu posępną celowo. Och, nie mogę krótkiego odpoczynku. Muszę więc najpierw długi. I teraz krótki odpoczynek.
Your rank can rest.
I zobaczcie na nieśmiertelnego kota, który ma dwa życia. Jesteśmy zaskoczeni, więc tutaj w sumie niepotrzebnie używałam tego skilla. Jak ja się uśmiałam właśnie za pierwszym razem z tego nieśmiertelnego kota.
Stealth mode activated.
Co, strzelimy sobie, nie? Na dzień dobry.
Want another?
Krytyk! A nie mogę nawet broni zmienić. Dobrze, no. Jeszcze laezel musimy podejść.
Repositioning. Action, not reaction. Into the shadows. Undetected.
No to jest to śmieszne, że przez moich nie mogę się ukrywać.
Light step.
No. To tutaj ma ruch teraz. Ty. Dobrze. Później będzie karlach? Będzie. Nie koniec tury, tylko mam nadzieję, że ja też nie mogę zabić skwarka, nie?
What should I do?
Ech, Yenna. Pewnie Jennę można, więc trzeba uważać. Nie zmieniłam rękawiczek. Auć. Yenna dostaje sanktuarium. A nieśmiertelny kot walczy sobie dalej z dewą. Coś fajnego, nie? To co, kot też sanktuarium? Nie, bo nie. Nie, to nie jest na koncentrację.
Nie jest. Dobrze. Teraz możemy... Aha, obszarówkami i tak wtedy zadajemy obrażenia.
Time to strike.
W ten sposób mogę... Dlaczego sanktuarium jej zeszło? A, bo ona nie ma tur tak jak my. Przesuń się, przesuń. O! Powiem wam szczerze, nie wiem, czy będę zadawała obrażenia Yennie. Zaraz się przekonamy.
Start with fire, baby.
Najwyżej wczytamy.
Good idea, Karlach.
Też jest nieśmiertelna, tak? Mhm, i uciekła. Super. Chyba nie na stałe z obozu, co?
Victory awaits.
To się okaże.
Still breathing, despite everything.
Zbadajmy. Odporność na światłość, czyli nie ma sensu światłością w ogóle.
Death won't take me yet.
No widać, że dość ciężki przeciwnik taki Dewa. 210 życia. Dwóch ich się pojawia. To teraz sobie wyobraźcie, jakby na każdego pojawiło się dwóch. <laughs> Nie wiem, czy tak jest, prawdopodobnie tak. Co my tutaj możemy zrobić? Pobawić się.
Wolę wszystko na niego, żeby zginął i nie zginął.
I am fury. I am death.
Niepodatność na broń upuszczona. Dobrze, to nie będziemy marnować. No proszę. Zwykłym to od razu trafia, nie? Odepchnięcie. Udało się. A skoro się udało, to możemy teraz dwóch naraz zgarnąć do rzutu.
Easy.
No, przyłączyli się. Teraz.
Where do I go from here?
Jak dobrze pójdzie, to wykończymy. Chciałam przetestować i co to było?
I will ascend. I will not know failure.
Brawo. Kotek jest, skwarek. Sprawdzimy za chwilę. A, jest już Yenna. Czy Yenna wróci, chciałam powiedzieć.
I brought my own paring knife. Now I just need.
Czyli nic się nie zmieniło. Czy dewy coś mają? Nic. Czy można wykorzystać ich ciała? Zaraz zobaczymy.
No time to waste.
Jeżeli tak, to zaraz można wpakować je do skrzynki.
Można. Tak więc no, dodatkowe dwa ciała. Ale w ten sposób możemy odzyskać pieniądze i oczywiście teraz posępna idzie przed posąg
You feel the chill gaze of the Moon Maiden upon you.
i może błagać o błogosławieństwo.
The cold white light of Selûne fills.
I mamy namaszczenie splendorem. Ogólnie to teraz zrobili tak, że nie trzeba tutaj codziennie przychodzić. Mi po odpoczynku nie znika to namaszczenie splendorem. Wcześniej było tak, że długi odpoczynek je kasował. Teraz jest tak jakby na stałe. Nie wiem, czy jest to błąd, czy po prostu to zmienili. No i w tym filmiku to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.